Halo.
Cześć Krzysztof.
Cześć.
Czy to prawda, że major sprofanował to miejsce pod kapliczkę, że wyciągnął krzyż tam z tego, co ty wbijałeś pod kapliczkę?
Tak?
A czemu on to zrobił?
Zapytaj się majora.
A on w domu jest teraz?
Nie ma.
Aha, czyli do lasu wybył.
No poszedł do lasu.
Dziś, dzisiaj rano?
Rano. Ja już przyjechał, już jego nie było.
A skąd przyjechałeś?
No przyjechałem z dwóch dni.
Aha, i jego nie było.
A jego już nie było. Normalnie wszedłem do, do domu, bo klucze mamy, wszystko. Patrzę i nie ma jego.
No, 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 no. Ale dla, to on wyciągnął ten krzyż na złość, czy, czy jak?
Ale co? Powtórz.
On ten krzyż wyciągnął, żeby ci na złość zrobić, czy, czy, czy w jakim celu?
Mówią, że tam, wiesz, on w Boga nie wierzy, że choć nosi ten e, krzyżyk na piersiach i tak dalej, ale on w Boga nie wierzy z tego powodu, że jeżeli krzyż ja zabiłem i chcę zrobić naprawdę kapliczkę u siebie, naprawdę, nie to, że ja żartuję, to on powinien nie wyciągać tego krzyża.
Mhm. No. No wiadomo, no. No tak.
Ja powiedziałem, nie wyciągaj, ja będę budować tu kapliczkę.
No. No. I...
Ja przyjeżdżam, on mówi tak, ja wyciągnąłem ten krzyż, ja mówię, po co ty wyciągnąłeś?
No.
Po co wyciągnąłeś? On mówi, ten krzyż przynosi śmierć.
Aha.
O, nie wiem.
Może, może naćpany był albo coś.
Słucham?
Może naćpał się, że, że takie wizje ma jakieś dziwne.
Słuchaj, może się naćpał się i wizję ma, wiesz.
No. No właśnie, nie?
A wtedy może Pan Bóg dał jemu, wiesz, wizję taką.
No właśnie, nie?
Śmierć może, wiesz.
No, no.
Wiesz, że diabeł przysłał, że o, śmierć, zaraz umrzesz, bo wąchasz i tak dalej.
No, może tak być. Bo co mu ten krzyż przeszkadza?
No.
Co mu ten krzyż przeszkadza?
Słucham?
Mówię, że co mu ten krzyż przeszkadzał? To musiał do...
No, nikomu nie przeszkadzam. No, dobra, dobra, na razie.
No. E, Krzysiek, e, słuchaj, jeszcze jedna rzecz.
Tak.
Ty z Meksykanem jakiś kontakt masz?
A co?
Nie, bo on tam wczoraj nagrał film na, o, o tobie, widziałeś?
E, słuchaj, to weź zadzwoń do Meksykana, bo wiesz, ja dzwonię, dzwonię, on się nie odzywa.
On...
On powiedzie, ja nagrałem na e, do jego, na ten, na Pato, nagrałem się, bo był Pato dzisiaj, tato, i wiesz, i nagrałem się, że on przyszedł i zobaczymy, czy przyjdzie, czy nie.
No. No, no, no. To jeszcze tego Pato nie wrzucił chyba, bo jeszcze nie widziałem nic.
Nie, bo, bo dzisiaj on dopiero był Pato u mnie.
No, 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 rozumiem, rozumiem, bo...
On zajedzie i zaraz rzuci i będzie, będzie wiadomo.
Bo wczoraj, bo wczoraj Meksykano coś mówił, Tam na, nagrał filmik na ciebie i mówił, że, że u ciebie śmierdzi.
Że, żeby ja uklęknął i przeprosił na kolanach jego. Nie, ja na klęczyć nie będę.
No nie, no ale to jeszcze coś innego nagrał. Nagrał, że, że ty masz w kiblu brudno, bo ty mówiłeś, że on kibla nie ma, to on powiedział, że ty... Że...
Przepraszam bardzo.
No.
Ja jak e, wezmę się za remont, a niedługo biorę się za remont, to zobaczysz, jaki będzie.
Nie, no ja wiem.
Żeby nie się...
Ja wiem, ja tylko mówię, co, Me- co Meksykano mówił, że ty masz osrany kibel.
No. Ja wiem! Niech on pilnuje mamy swojej, bo wiesz, e, żeby nie ja, to mama po dziś dzień srałaby, wiesz, wiaderko.
No.
Wiesz.
No, no właśnie, a on jeszcze mówi, że ty masz osra...
A on nie umie podziękować nawet. Ja powiem tak, nikt nie umie podziękować dla mnie, czy, czy ja dobrego zrobię. Nikt.
No. No, no ludzie są niewdzięczni, no tak to jest.
No. No.
No, a on jeszcze, a on mówi, że od, że od ciebie śmierdzi.
Dobra, na razie, na razie. A, a, dobra, na razie.
No. Dobra, na razie.